Dobrze, dzień dobry Państwu. Maciej Brysiak z Instytutu Badawczego SMG/KRC. Ja chciałbym Państwu zaprezentować najważniejsze wyniki z badania, które zrealizowaliśmy na terenie województwa zachodniopomorskiego. Kilka słów może o samym projekcie, jak został on zrealizowany i czego dotyczył. Otóż zrealizowaliśmy badanie sondażowe techniką telefoniczną na próbie ponad 200 firm. Z tym, że ważna informacja, że to były firmy, które zatrudniały od 10 do 249 pracowników. Także nie mamy tutaj mikrofirm. To była pierwsza część całego projektu. Druga część to badania pogłębione. Dodatkowo po przeprowadzeniu sondaży z czterema przedsiębiorstwami rozmawialiśmy już indywidualnie i staraliśmy się pogłębić informacje zebrane w tym badaniu sondażowym. Zresztą w raporcie możecie Państwo też zapoznać się z opisem dwóch przypadków bardziej pogłębionych, tych pozytywnych, jeśli chodzi o społeczną odpowiedzialność biznesu. Badanie dosyć świeże, bo zrealizowane na przełomie sierpnia i września. Zacznijmy może od znajomości. Jaka jest znajomość idei CSR, społecznej odpowiedzialności biznesu? To jest 14% przebadanych firm stwierdziło, zadeklarowało, że zna społeczną odpowiedzialność biznesu lub też zna sam skrót CSR. No cóż, wynik nie jest jakoś imponujący, ale też daje i pokazuje potencjał na tego typu inicjatywy, jak właśnie inicjatywa Stowarzyszenia Kreatywnych dla Szczecina, że jest to naprawdę bardzo duży potencjał na edukację i kształtowanie umiejętności związanych ze społeczną odpowiedzialnością biznesu. Jak ta znajomość, w ogóle jakie są skojarzenia ze społeczną odpowiedzialnością biznesu? Mamy pierwszą wypowiedź, fragment wypowiedzi przedstawiciela firmy, który bardzo zgrabnie powiedział, że chodzi tutaj o odpowiedzialność pracodawców, o etykę biznesu, o prowadzenie firmy, żeby ludzie, którzy tam pracują, również odczuwali takie współuczestnictwo, że firma to nie jest tylko coś takiego, że idę na 8 godzin do pracy, ale jest to nasze życie, gdzie spędzamy bardzo dużo czasu. I druga definicja robocza, nazwijmy to, która pokazuje, że są to działania biznesowe przedsiębiorców ukierunkowane w jakiś sposób na sprzyjanie społeczeństwu. To można powiedzieć, ta pierwsza definicja, no to niestety mniejszość wśród MŚP w Zachodniopomorskim. Zazwyczaj przedsiębiorcy kojarzą tego typu działania z instrumentami marketingowymi, na przykład wpływając na wizerunek firmy, prawda? Po drugie, już nieco rzadziej, jeśli chodzi o działania pracownicze, czyli jak można, do jakich aktywności można skłonić pracowników na przykład w firmach, prawda? To, co jest, uważam, pocieszające, na pierwszym miejscu dosyć długiej listy elementów, z którymi może się kojarzyć CSR, była działalność charytatywna. Wiecie Państwo, jak sądzę, większość, znaczy pokutuje takie przekonanie, że CSR to głównie działania charytatywne, a wiadomo, że tak nie jest i powinniśmy pracować nad tym, żeby edukować przedsiębiorców, też i konsumentów indywidualnych, że tutaj chodzi o coś więcej niż tylko o pomaganie potrzebującym. Pokrótce może powiem, jakie działalności możemy spotkać w Zachodniopomorskim. Na początek działania pracownicze i pytaliśmy kolejno, czy dane działanie jest u Państwa w firmie prowadzone. Otóż procedury BHP, <laughs> to jakby oczywiste, ale spójrzmy dalej. Czy pracodawcy rozmawiają z pracownikami na temat planowanych zmian w firmie? 43% zdecydowanie tak. Zdecydowanie nie 3%, 13%. Także zdarzają się też firmy, w których nie bierze się tego pod uwagę. Czy występują dodatkowe świadczenia dla pracowników? W co piątej firmie zdecydowanie tak. Ale już, prawda, 32% raczej nie, a 10% zdecydowanie nie. Czyli spory udział firm, które tak naprawdę nie zachęcają pracowników, czy nie dają im pewnych udogodnień dodatkowych, poza to, co jest wymagane w kodeksie pracy. Czy prowadzone są szkolenia pracowników w zakresie procedur antykorupcyjnych? O tym w zasadzie nie ma mowy, bo 46% zdecydowanie nie. Czy prowadzone są zmiany w organizacji z inicjatywy pracowników? No, tylko 15% zdecydowanie nie, 57% raczej tak.
Ale czy te działania są w ogóle w jakiś systemowy sposób prowadzone? Poza dwoma pierwszymi, czyli BHP, ale to jest jakby obowiązek. I powiedzmy jeszcze rozmowy z pracownikami, pozostałe rzeczy są, jeśli są w ogóle prowadzone, nie są prowadzone systematycznie. A co jeśli chodzi o działania ekologiczne? Zużycie energii. Ograniczenia tej zużycia energii. Występuje, tak, zdarza się 43% zdecydowanie tak. Segregacja odpadów też się zdarza, ale proszę zwrócić uwagę, że w co piątej firmie zdecydowanie nie. Wydawałoby się, że jest to, prawda, że jest to oczywiste, że należy segregować odpady i stosować jakieś rozwiązania systemowe, ale tak nie jest. Czy stosuje się w produkcji surowce ekologiczne z certyfikatem? W co piątej firmie tak. 36% w ogóle nie wie, czy w mojej firmie korzysta się z surowców, które są certyfikowane. Zwracanie uwagi na przestrzeganie przez kontrahentów zasad ekologii. 12% tak. Czy klienci zwracają uwagę? Okazuje się, że tylko 16% tak. <clears throat> Czy przedsiębiorcy zwracają uwagę na ekologiczność swoich dostawców, podwykonawców? Tylko w 110 firmie. Jeśli chodzi o systematyczność tych działań, to tylko dwa pierwsze wymienione, zużycie energii i segregacja odpadów. Można powiedzieć, że występuje w jakiś sposób systematyczny, pozostałe w zasadzie nie. Czy działania ekologiczne są promowane? Ponad 60% przedsiębiorstw deklaruje, że takie działania promocyjne są prowadzone albo wśród pracowników, lub też klientów i kontrahentów. Najczęściej są organizowane zbiórki materiałów, segregacja odpadów, spotkania, imprezy, pikniki, rzadziej szkolenia, ograniczenia zużycia energii jako forma promocji też rzadko występuje. A co w takim razie ze społecznością lokalną? Jak w tym obszarze wygląda aktywność przedsiębiorców?
Pierwsza aktywność to rekrutacja pracowników z lokalnego rynku pracy. Jest to w zasadzie jest to działalność, która uzyskała najwyższy udział w rankingu aktywności w kierunku społeczności lokalnej. Natomiast uczestnictwo w przedsięwzięciach realizowanych przez samorządy 21% tylko, wspieranie materialne osób lub instytucji w co piątej firmie, czy też nieodpłatne wykonywanie wybranych prac na rzecz społeczności lokalnej w zasadzie nie występuje. Systematyczność tych działań tak naprawdę tylko rekrutacja z lokalnego rynku pracy. Pozostałe są to działania, można powiedzieć, sporadyczne. W takim razie, jak wygląda działalność w obszarze działalności biznesowej? Jest to trochę lepiej, bo można powiedzieć, że blisko połowa firm monitoruje w ogóle satysfakcję swoich klientów. Nieco mniej posiada spisane normy postępowania w relacjach z kontrahentami. 40% posiada narzędzia do mierzenia satysfakcji, czyli prowadzi na przykład badania satysfakcji swoich klientów. Posiadanie kodeksu etycznego niespełna 40%, norm jakości proszę zobaczyć w co piątej firmie, certyfikat ekologiczny również w co piątej firmie. I teraz czy w ogóle aktywność i prowadzenie działań z zakresu CSR może dać firmie przewagę na rynku? 24% badanych firm twierdzi, że takie firmy mogą być bardziej konkurencyjne, ale już 38% tak samo konkurencyjne jak firmy niedziałające w zakresie CSR. Ale nawet 13% uważa, że te firmy, które prowadzą działania CSR-owe, są mniej konkurencyjne. Także myślę, że tutaj ewidentnie jest potrzeba jakby edukacji i uświadamiania firm, jakie korzyści płyną z prowadzonych działań CSR-owych. To też tutaj pani Małgorzata o tym wspominała podczas swojego wystąpienia, że jedną z głównych korzyści jest w zasadzie wizerunek. Często firmy używają czy wykorzystują na przykład ograniczenia energii w firmach do W komunikacji marketingowej, tak? Jesteśmy firmą, która oszczędza energię, ale z drugiej strony też wiadomo, że dzięki temu tną koszty swojej działalności. Dwie wypowiedzi chciałbym pokazać, które obrazują, jakie to są kategorie korzyści, o których nasi respondenci mówili. Polepszenie wizerunku marki, lepsza opinia wśród kontrahentów oraz zwiększona wiarygodność. To po pierwsze. <clears throat> Druga pokazuje przewagę rynkową, jaką może uzyskać firma, stosując CSR. Opłaca się, bo można wygrać te przetargi, a tamci nie wygrywają. Nawet nie mają możliwości przystąpienia do przetargu. To jest taki duży plus. Nie mają dobrych referencji, czyli instrumentalne wykorzystywanie, nie wiem, certyfikatów, rekomendacji, wszystko to może służyć polepszeniu pozycji i przewagi rynkowej. Jakie trudności mogą wynikać z wprowadzania zasad społecznej odpowiedzialności biznesu? Wydaje się, że są to koszty z jednej strony, ale też i ludzie, w ogóle organizacja, czyli przeprowadzanie pewnych działań systemowych w przedsiębiorstwie. Tutaj możemy napotkać na trudności i przedsiębiorcy o tym wiedzą. Procedury, prawo, brak czasu i inne. Podsumowując tą część, z jednej strony na ile dane działania występują, a z drugiej strony jaka jest ich systematyczność, możemy zobaczyć, że jeśli chodzi o CSR w województwie zachodniopomorskim, na pewno firmy z MŚP stosują procedury bezpieczeństwa i celowo zatrudniają z lokalnego rynku pracy. Natomiast szkolenie w zakresie procedur antykorupcyjnych, na przykład stosowanie surowców ekologicznych w produkcji, występuje bardzo, bardzo rzadko. Chcieliśmy też przyjrzeć się różnicom, czy są jakieś różnice w podregionach. Okazuje się, że zbyt wiele tych różnic nie ma, także o powiedzmy niskiej świadomości CSR w Zachodniopomorskim możemy mówić ogólnie, tak? Natomiast jeśli chodzi o relacje ze społecznością lokalną, one częściej występują w regionie koszalińskim, rzadziej w szczecińskim. Natomiast te relacje biznesowe, o których mówiliśmy, czyli monitorowanie zadowolenia klientów na przykład, częściej są spotykane w regionie szczecińskim.
Zrobiliśmy też, spróbowaliśmy zrobić pewną segmentację firm pod kątem ich znajomości i prowadzonych działań CSR-owych. I chciałem pokazać Państwu, że ta grupa najbardziej świadoma i rzeczywiście realizująca działania CSR-owe to jest zaledwie 3%. 10% to druga grupa, w której są to osoby, które znają w ogóle pojęcie CSR, ale nie realizują działań CSR-owych. I trzecia bardzo ciekawa grupa to osoby nieznające, ale realizujące działania, czyli nieświadome tego, że coś robią. Myślę, że tak naprawdę najłatwiej będzie dotrzeć do pierwszej, drugiej i trzeciej grupy firm. Gorzej z tą ostatnią, ponieważ 74% firm to firmy, które nie znają pojęcia i nie realizują żadnych lub w małym stopniu realizują działania związane ze społeczną odpowiedzialnością biznesu. Wniosek jakby oczywisty, tak, że świadomość jest na niskim poziomie. Po drugie, działania, które są podejmowane przez przedsiębiorców, są naprawdę na podstawowym poziomie, a nawet jeśli już są prowadzone, to często nie są kojarzone ze społeczną odpowiedzialnością biznesu. Pozytywne podejście do samej idei i działań częściej można spotkać wśród tych większych firm, powyżej zatrudniających więcej niż 50 pracowników. Im mniejsza firma, tym ta świadomość, wiedza jest niższa. Jeśli chodzi o zróżnicowanie w podregionach, no to wyższy poziom współpracy z lokalną społecznością w Koszalińskim i wyższy poziom relacji biznesowych w Szczecińskim.
I powiedzieć tak, że CSR może być rozumiany, czy jednym ze sposobów rozumienia CSR-u jest to, że może to być albo maksymalizowanie pozytywnego wpływu firmy na otoczenie społeczne, albo minimalizowanie tego negatywnego. I to byłoby w tym wykresie tutaj punkt drugi, czyli działanie. Natomiast żeby ono w ogóle mogło nastąpić, musi być uświadomienie sobie tego wpływu, a żeby działanie z kolei było skuteczne, musimy ten wpływ zmierzyć. Tak, tylko żeby zmierzyć, to musimy w ogóle wiedzieć, że on istnieje. Natomiast tak jak tutaj te 81% MŚP, który uważa, że ich wpływ na środowisko jest bardzo mały lub mały, to są dane z badania, o których wspominała pani Małgorzata z badania PARP-u, tego jeszcze nieopublikowanego albo już niedawno opublikowanego.
Z kolei też mogę Państwu powiedzieć, że w badaniu, które my realizowaliśmy właśnie na Pomorzu, gdzieś to mam te dokładne dane, na stwierdzenie działalność naszej firmy wywiera wpływ na środowisko naturalne, z tym stwierdzeniem zgadza się 28%, więc to jest, gdzieś tam obracamy się w mniej więcej podobnych liczbach. Świadczy to według mnie jednak o bardzo małej świadomości MŚP. Mi się wydaje, że każda firma, jakakolwiek by nie była, wywiera wpływ na środowisko, bo każda ma komputer, każda musi dojechać do klienta na przykład. Tak? To jakby jest, być może nie każda ma niszczący wpływ na środowisko, ale każda jakiś tam wpływ wywiera. Także do czego chcę dojść, to jest to, że wydaje mi się, że jednak cały czas mamy małą wiedzę wśród MŚP, małą świadomość, więc potrzeba jest edukacji. I to jest taki główny wniosek, na którym chciałbym się skupić. I teraz wracając do poprzedniego slajdu, jak ta edukacja może przebiegać? Wyróżniłem cztery takie elementy, które wydają mi się bardzo wartościowe. Więc po pierwsze byłoby to promowanie dobrych praktyk. Z doświadczeń, które gdzieś tam to jest z różnych projektów czy szkoleń mam wrażenie, że nic tak nie działa na firmy, jak zobaczenie, że ktoś inny już to zrobił i to zadziałało. To jest taki namacalny przykład, który może skutecznie zachęcić do działania. Coś, co w praktyce się sprawdziło. W tym miejscu chciałbym zachęcić Państwa, znaczy Forum Odpowiedzialnego Biznesu od 10 lat już prawie co roku publikujemy taki raport dobrych praktyk, który zbiera dobre praktyki z całej Polski. Zachęcam do zgłaszania, niedługo zaczynamy je znowu zbierać. Zależy nam, żeby tam było też coraz więcej praktyk z tych małych i średnich przedsiębiorstw, do których jest nam czasami ciężko dotrzeć z informacją czy z promocją. Druga rzecz, szkolenia i dostarczanie wiedzy. To też widać po tych projektach, które się, po Państwa projekcie czy po innych projektach, które się toczą, że te szkolenia są jednym z elementów prawie że każdego projektu. No jest to oczywisty sposób na dotarcie do firm, przekazanie im tej wiedzy. Trzecia rzecz, działania ze strony administracji. Tutaj też chciałbym podkreślić działania Ministerstwa Gospodarki, czyli po pierwsze to, o czym wspominała też pani Małgorzata, czyli zespół i grupy robocze. Na pewno cenne jest, że tak ważne ministerstwo tak jakby wspiera ideę CSR-u. Druga rzecz, jeśli chodzi o Ministerstwo Gospodarki, nie wiem, czy Państwo wiedzą, że wydało ministerstwo taką publikację, która się dokładnie nazywa Zrównoważony biznes podręcznik dla MŚP. Polecam, jest na pewno na stronie ministerstwa dostępna do ściągnięcia. Także takie materiały są już gotowe, można z nich korzystać. Ostatnia rzecz, na którą chciałbym zwrócić uwagę, to jest edukacja konsumentów.
Czyli działanie od strony popytowej. O tym z kolei mówił pan Zuber na początku, że konsumenci, jest coraz większa grupa konsumentów, dla których cena nie jest kluczowa, nie jest najważniejsza. I ta grupa na pewno będzie się powiększała, a to z kolei jest też, wydaje mi się, dla firm najskuteczniejszym sposobem na zmianę sposobu produkcji, czy przejście na bardziej ekologiczną działalność, czy po prostu bycie bardziej odpowiedzialnym. Jeśli chodzi w ogóle o badania, takie refleksje, które mi się nasunęły, chciałbym też zwrócić uwagę, żeby nie poprzestawać na właśnie powiedzmy takim badaniu ilościowym i uznawać to już za wiedzę całościową na temat MŚP. Tak? Takie proste przykłady. Mamy dane, że 84% rozmawia z firm, deklaruje, że rozmawia z pracownikami na temat zmian w firmie, natomiast nie mamy pewności co do jakości tych rozmów. Tak? Też nie wiemy, czy to się przekłada na przykład na relacje na rynku pracy, czyli jaka jest polityka rekrutacyjna firmy, co jest równie ważne. Odwołując się jeszcze raz do tego badania, które my przeprowadziliśmy na Pomorzu, tam było takie stwierdzenie, pracownicy zachęcani są do zgłaszania pomysłów na ulepszenie firmy. I 20% naszych respondentów odpowiedziało, że nie są. Co można powiedzieć, że to jest mało, dla mnie to było poniekąd szokujące, bo czyli 1/5 firm nie korzysta z najprostszego sposobu na ulepszenie swojego biznesu, który jednocześnie jest bardzo wpisujący się w tą ideę CSR-u, takiej partycypacji pracowniczej. Tak? Kolejny przykład, 40% nie prowadzi segregacji odpadów, natomiast pytanie jest, idąc tą analizą dalej, czy to wynika z ich złej woli, z ich lenistwa, czy może ze złej jakości infrastruktury, tak, że może oni nie mają możliwości segregacji tych odpadów. Ja nie wiem, jak to tutaj działa. Jest to jakby pytanie, które pozostawię otwarte, ale żeby mieć pełną taką wiedzę, jasność co do obrazu MŚP, wydaje mi się, że są to ważne pytania. Ostatni przykład, 60% wspiera osoby indywidualne i organizacje. Też z kolei jak to się przekłada na kapitał społeczny, na relacje z lokalną społecznością, tego nie możemy być do końca pewni. Tu po raz kolejny odwołam się do naszego badania, co nas bardzo tam zaskoczyło ten wynik, było to, że pytaliśmy się przedsiębiorców, który z obszarów społecznej odpowiedzialności oni uznają za ważny dla przyszłego rozwoju ich firmy. I właśnie relacje z lokalną społecznością oni uznali za najmniej istotne. Co wydawałoby się, że MŚP tak zakorzenione w tym otoczeniu swoim najbliższym, powinno to być dla nich źródłem rozwoju właśnie firmy, źródłem pozyskiwania klientów. Tymczasem oni to zupełnie uznawali za nieistotne.
Jeszcze jedna taka refleksja, która mi się pogłębiła dzisiaj po prezentacji też pani Małgorzaty, że jest coraz więcej projektów skierowanych do MŚP w różnych regionach Polski. Tutaj są wskazane przykłady, tak? Tu jest właśnie Zachodniopomorski jest ten, którym ja się opiekuję, Respen w Pomorskim, jest Łódzki, jest Górny Śląsk, Dolny Śląsk, Wielkopolska. Na Mazowszu pewnie tych projektów jest kolejnych kilka. Tworzy się taka mapa. Na pewno warto jest wyciągać jakieś wnioski z tych projektów, które już się odbyły. Nie iść jakby swoją drogą, nie uczyć się na błędach innych i też przejmować tą wiedzę, która już gdzieś tam powstała. Spróbowaliśmy tak się przyjrzeć pokrótce badaniom, które były robione w ramach tych projektów. Było to o tyle trudne, że też często metodologia tych badań jest różna. One często ciężko je porównywać, tak? Natomiast takich kilka ogólnych wniosków, jeśli chodzi o przebadane MŚP i badania w ramach tych projektów. Więc po pierwsze, to jest taka uwaga metodologiczna, duży stopień deklaratywności w stosunku do tych rzeczywistych działań. Znaczy wszystkie te badania to są i wyniki to są deklaracje, o tym trzeba pamiętać, chociaż one oczywiście też nam dużo mówią. Druga sprawa, brak regularności i systematyczności w działaniach społecznie odpowiedzialnych MŚP. To są często jednorazowe akcje ad hoc, bo akurat biznes się dobrze układa, albo akurat ktoś się zwrócił o pomoc, albo akurat jeszcze coś. Natomiast rzadko one są wpisane w strategię firmy. Kolejna rzecz, niska znajomość narzędzi CSR-u. Tutaj to z kolei może wynikać z tego, że te narzędzia do tej pory, przynajmniej to się właśnie dzięki między innymi tym wszystkim projektom zmienia, ale do tej pory one były jednak przeznaczone przede wszystkim dla dużych przedsiębiorstw i nie zawsze da się je w prosty sposób przełożyć na realia tego sektora MŚP. Kolejna rzecz, to też o tym było wspominane, brak przekonania o wpływie CSR na pozycję rynkową, na korzyści bezpośrednie, co z kolei może wynikać właśnie ze zrozumienia CSR-u, tak? I z tego, w jaki sposób jest on realizowany. Jeśli to są akcje ad hoc i filantropijne, tak jak ostatni punkt, no to wtedy one rzeczywiście nie mają niskie przełożenie na pozycję rynkową czy na rozwój firmy. I o filantropii już przed chwilą powiedziałem. Ostatnie wiązanie działań z zakresu CSR z ponoszeniem dużych kosztów to też jest już takie powszechne przekonanie, ale też o tym wspomina pani Małgorzata, nie zawsze jest to prawda. Czasami większe inwestycje oczywiście są, ale też powinny być rozumiane jako inwestycje, a nie koszty.
Co je różni? To też w sumie było gdzieś tam dla nas zaskakujące, ale przynajmniej z tych badań wynika, że jest duża różnorodność, jeśli chodzi o znajomość pojęcia społecznej odpowiedzialności biznesu i sposób jego definiowania. No to pewnie z kolei wynika z dotychczasowych doświadczeń firm, bo jeśli firmy są członkami jakichś izb, które się zajmują CSR-em, które promują ten sposób zarządzania, to wtedy automatycznie ta grupa firm, ta ich wiedza jest inna, wyższa, lepsza. Także też różnica w definiowaniu to pewnie akurat to, czym się dana firma zajmuje, jakie podejmuje działania, to ona tak sobie ten CSR definiuje. I to ode mnie wszystko. Dziękuję bardzo.